Witam wszystkich w kolejnym odcinku, ja jestem Domczor. W tym odcinku porozmawiamy o tym sobie, jak szybko zwiększyć swój poziom Steam. Oprócz tego, że wytłumaczę, jak to wszystko działa, pokażę również, gdzie konkretnie musisz kliknąć, co konkretnie musisz kupić, gdzie kliknąć, co zrobić, aby ten poziom Steam zwiększyć. Oglądajcie poradnik, ponieważ ze mną zwiększycie sobie szybko poziom Steam. Ok, filmik podzielę na dwie części. Najpierw kilka takich powiem informacji odnośnie po co nam ten poziom Steam w ogóle, bo niektórzy, myślę, nie potrzebują tego poziomu Steama, a w tej drugiej części pokażę, jak już konkretnie się nabija level. Otóż, po co nam w ogóle się zwiększa poziom Steam? Bo niektórzy, myślę, nie potrzebują mieć większego poziomu Steam. Za zwiększanie swojego poziomu Steam zdobywamy kilka rzeczy. Ja tutaj się teraz przeniosę na swój profil, więc tak wygląda mój profil. I otóż, co zdobywamy za zwiększanie swojego poziomu Steam? Po pierwsze, najmniej taka, myślę, atrakcyjna nagroda to jest to, że możemy mieć w, na swoim koncie z każdym poziomem o pięciu znajomych więcej. Kolejna sprawa to zdobywamy odznaki, czyli trzeba tutaj kliknąć na odznaki. Tu są moje karty, do których za chwilę przejdę. Natomiast na samym dole są odznaki, których zdobyłem aż jedenaście. Tutaj mam odznakę za zrobienie pakietów kart z gry Painkiller. Tutaj mam odznakę za zrobienie pakietów kart z Portala dwójki, z Bioshocka Infinity. Odznaka za osiem lat służby. No ogólnie dla mnie to są takie obrazki, które do niczego się nie przydają. Za każde zwiększenie poziomu Steam otrzymujemy również jakąś tapetę, którą możemy ustawić na swoje tło. Jak widzicie, ja tutaj mam, uważam, bardzo piękną animowaną tapetę, którą nie zdobyłem za zwiększanie poziomu Steam, tylko sobie ją kupiłem w sklepie punktów Steam, animowaną tapetę, bardzo ładną. Natomiast zdobywając wyższy poziom Steam, wytwarzając jakieś karty, zawsze dostajemy tapetę związaną z daną grą. Czyli jeśli uzbierałem osiem kart z Painkillera, to dostaję tapetę, którą mogę ustawić na swoje tło z gry Painkiller i tak dalej, i tak dalej. Uważam, że jest to mi również niepotrzebne, ponieważ zwykle te tapety, które się zdobywa za zwiększanie poziomu Steam, no są po prostu brzydsze i gorsze od tych, które można sobie kupić w sklepie punktów Steam. Kolejną rzeczą, którą zdobywamy za zwiększanie poziomu, to są emotikony, które możemy wysyłać swoim znajomym na czacie. Pamiętam, że jeśli zrobiłem pakiet kart z gry Painkiller, to dostałem emotikonę jakiejś tam czaszki związanej właśnie z grą Painkiller. No uważam, że jest to również dość nieatrakcyjna nagroda, bo myślę, że na Steamie nikt nie wysyła sobie emotikonek.
Oraz za zwiększenie poziomu Steam dostajemy jeszcze jedną rzecz. Otóż dostajemy zawsze zniżkę na jakąś no-name'ową gierkę za trzy złote na przykład, której dostajemy zniżkę minus pięćdziesiąt procent. No i ogólnie to też jest jakaś beznadziejna nagroda. Zwiększając swój poziom Steam zdobywamy również nowe pola na gabloty. Gdy miałem dziesiąty level Steam, miałem dostęp do jednej gabloty. Teraz widzicie mój profil Steam, na którym obecnie teraz mam dwudziesty poziom Steam, dogrywam to. To mam dwie gabloty, dwa pola na gabloty. Jedna to jest gablota najrzadszych osiągnięć, gdzie się chwalę najrzadszymi osiągnięciami, a druga to jest gablota kolekcjoner gier, gier, gdzie po prostu wybrałem sobie cztery ulubione gierki, które mogę pokazać. Oczywiście gablota najrzadszych osiągnięć również mogę dowolnie wybierać swoje osiągnięcia. Tak więc co dwudziesty, trzydziesty, czterdziesty poziom Steam dochodzi nam jedno pole na nową gablotę. Takie gabloty, jest ich naprawdę rodzajów bardzo dużo, to wszystko można edytować. Wystarczy wejść w edycję swojego profilu, wyróżniona gablota i można sobie wybrać. Na przykład z całej listy gablota przedmiotów, gablota przedmiotów do wymiany, gablota ulubionej gry, gablota zrzutów ekranu, gablota osiągnięć, ulubiony poradnik, wideo gablota. Tego jest naprawdę bardzo wiele, ale niestety gablotę zdobywa się dość rzadko, bo aż co dziesięć leveli. Ok, to już wiemy, co zdobywamy za zwiększanie poziomu Steam. To teraz przejdę już do regulaminu, co pisze sam Steam o tym, jak zwiększyć swój poziom. I tutaj, jak mogę zdobywać więcej punktów doświadczenia, aby zyskać kolejne poziomy. I tu jest tak, za zakupy gier, czyli im droższą grę kupisz, tym więcej zdobywasz punktów i tak dalej. Zdobywanie odznak, za chwilę pokażę, jak się te odznaki zdobywa, wytwarzanie tych odznak, zwiększanie poziomu odznak. Oczywiście w tym regulaminie nie ma napisanego wszystkiego, bo jeszcze dostajemy na przykład punkty doświadczenia za samo bycie na Steamie. Za co każdy roku dostajemy kolejne punkty, plus pięćdziesiąt punktów expa na jeden rok dostajemy. Oprócz tego zdobywamy też punkty doświadczenia za udzielanie się na Steamie. Jeśli chcesz wykonać kilka takich prostych, krótkich zadań, to możesz kliknąć na swój napis poziom oraz tutaj masz zadania. Ja tutaj wykonałem dwadzieścia jeden zadań z dwudziestu ośmiu i zwiększyłem swój poziom Steam tylko o jeden, więc nabi-, wykonując te wszystkie zadania, mniej więcej twój poziom Steam podskoczy o półtora. I są to bardzo proste zadania, takie jak na przykład zobacz transmisję live, opublikuj zrzut ekranu, wpisz swoje prawdziwe imię na nazwis- i nazwisko, dodaj swój numer telefonu, napisz recenzję gry, oceń przedmiot w warsztacie. Są to bardzo proste zadania, za które zdobywa się stosunkowo dość mało punktów, ale warto je wszystkie wykonać.
Ok, ja już wróciłem na stronę główną swojego profilu. Poznaliśmy już kilka sposobów na zwiększanie swojego poziomu Steam, takie jak kupowanie gier, im droższa, tym więcej punktów, takie jak wykonywanie prostych zadań, które przed chwilą pokazałem, oraz tam kilka innych rzeczy. Za to się zbyt dużo punktów nie zdobywa. Otóż najszybciej swój poziom Steam wbija się, tworząc pakiety kart. Niestety to troszeczkę kosztuje, ale bardzo mało. Otóż tutaj widzimy mój poziom Steam. Osiągnij jeszcze sto dwanaście punktów doświadczenia, czyli P D, aby przejść na poziom piętnasty. I tutaj są moje karty, z których mogę wytworzyć jakieś odznaki. Za każdą grę, w którą gramy, co niecałą godzinę dostajemy jedną kartę. Bywa to różnie, bo chyba w Need for Speedzie, czyli gier od E A Games, karty zdobywa się dość rzadko. Bo na przykład w grze W R C siedem grałem dwie przecinek osiem godziny i zdobyłem osiem kart. Natomiast w Need for Speedzie zdobyłem trzy karty, pamiętam, ale chyba dopiero po sześciu albo ośmiu godzinach. Więc jak widzicie, różne gierki mają do zdobycia różną ilość kart. Need for Speed do zdobycia jest pięć kart, nawet pięć. W Dircie cztery jest do zdobycia aż dwanaście. W Gridzie dwójce jest do zdobycia osiem kart, a natomiast w W R C jest do zdobycia dziewięć kart. Zazwyczaj jeśli jest do zdobycia w grze osiem kart albo dziewięć, to za samo granie w tą grę możemy zdobyć cztery kart. A jeśli jest do zdobycia sześć kart lub pięć, to do zdobycia za samo granie są trzy karty. Czyli za samo granie w grę możemy zdobyć połowę kart. Resztę niestety trzeba kupić na rynku. Takie karty zwykle kosztują od dwunastu do dwudziestu dwóch groszy. Ok, więc przy moim poziomie czternastym jest napisane osiągnij jeszcze sto dwanaście punktów, aby przejść na poziom piętnasty. Ja tutaj wybiorę sobie pakiet kart z Wiedźmina dwójki i uzbieranie ośmiu kart, z których mogę wytworzyć odznakę, zdobędę sto punktów doświadczenia. Czyli jeszcze nie dobiję do piętnastki, bo na piętnasty poziom mam potrzebne sto dwanaście punktów. I mam napis zebrano czterech z ośmiu kart. Cz-, Przypominam, że cztery karty zdobyłem za samo granie. Więcej już nie mogę otrzymać kart, co jest tutaj napisane. Nie otrzymasz więcej losowych kart, resztę trzeba kupić. Czyli po prostu klikamy na to okienko z kartami. Tutaj jest lista, których kart nie mam. Klikamy kup pozostałe karty na rynku. Ok, teraz jestem na kolejnej stronie i wbiły mi się karty. Tej karty nie mam i ze jest napis sztuka pierwsza, jedna sztuka, jedna, jedna i tak dalej. dwadzieścia trzy grosze, dwadzieścia trzy, dwadzieścia trzy i dwadzieścia jeden groszy. Klikamy złóż zamówienie. Teraz przechodzimy z powrotem na swój profil oraz klikamy jeszcze raz na poziom i mamy pełen pakiet kart z Wiedźmina. Mając już pełen pakiet kart, możemy już kliknąć gotowe i wytworzyć odznakę, która da nam te punkty doświadczenia i zwiększy level. I klikam na cały pakiet kart Wiedźmina gotowe. I teraz uwaga, najważniejsze. Wytwórz odznakę.
Teraz jest bardzo fajna animacja. Oczywiście te karty już mi znikną z mojego ekwipunku. I co tutaj się stało? Zdobyłem taką odznakę, która po polsku brzmi: ten gość wie, kim jest Geralt. Nie, chłopak, który wiedział, kim jest chłopak, wiedział Geralt. Dobra, wspomogłem się translatorem i to oznacza facet, który zna faceta, który zna Geralta. Dobra, czyli mamy sobie taki obrazeczek. Teraz zdobyliśmy jeszcze tapetę, która wygląda tak. Ją możemy sobie również ustawić jako tło w naszym głównym profilu. Emot ikona, czyli nie wiem, jakiś taki sobie eliksirek, który możemy wysłać komuś na czacie, na rozmowie. Oraz dostaliśmy minus pięćdziesiąt procent zniżki na grę Ball Lab. Ogólnie, tak jak powiedziałem, jest to jakaś śmieciowa gierka. Zaraz sobie ją zobaczymy. O, nie no, naprawdę? Dobra, sami widzicie, jaką zniżkę dostałem na gierkę. Po wytworzeniu odznaki wszystkie karty znikły. Oczywiście możemy ponownie je kupić na rynku i ponownie nabić sobie kolejny poziom. I tak w kółko. Choć ja radzę, aby najlepiej najpierw pograć w jakąś gierkę, zdobyć cztery karty za samo przebywanie w grze, a później tylko cztery kupić. Oczywiście w ekwipunku mam powiadomienie, trzy nowe przedmioty. Ok, więc cofam się na swój profil. Teraz mam odznak dwanaście, wcześniej miałem jedenaście. W tym poradniku powiedziałem już naprawdę wiele na temat zwiększania swojego poziomu Steam, ale jeszcze nie powiedziałem nic o klejnotach. Zwróćcie uwagę, w moim ekwipunku znajduje się sto osiem sztuk klejnotów. Zapraszam do kolejnego odcinka, który jest uzupełnieniem levelowania na Steamie, gdzie w kolejnym odcinku, link w opisie, o, albo zajrzyjcie na mój kanał i ogólnie obejrzyj poradnik o klejnotach, ponieważ on również jest bardzo ważny, jeśli chcesz, aby twoje konto levelowało. A teraz zmienimy sobie na tą tapetkę. Okej, tak właśnie się zwiększa poziom Steam. Jak widać, kosztowało mnie to około osiemdziesięciu groszy i to jest ten najefektywniejszy, najszybszy sposób na nabijanie swojego poziomu Steam. Jeśli mój poradnik Ci się spodobał, proszę o skomentowanie, na przykład wow, Domczor, wszystko jasno, fajnie wytłumaczyłeś, teraz kurde wiem, z czym to się je, co się robi i tak dalej. Jeszcze chcę powiedzieć, abyście wbijali na kanał, aby obejrzeć inne ciekawe filmiki na temat Steama, poradniki i tak dalej, bo na stronie głównej kanału każdy znajdzie coś ciekawego dla siebie. Nie będę przedłużał, ja jestem Domczor, żegnam się z wami, idę już to montować, bo tak z ciekawości wam powiem, nagrywanie tego odcinka zajęło mi dwadzieścia pięć minut, a ciekawe ile wyjdzie w montażu. Na razie!